Cześć, z tej strony Kamil z portalu Bieganie Uskrzydla. Dzisiaj rozprawimy się z naszym wspólnym wrogiem, czyli tkanką tłuszczową. Jak poświęcać tyle samo czasu na bieganie, ale spalać więcej tłuszczu? W jaki sposób trenować, aby skupić się na redukcji tkanki tłuszczowej? Rozprawimy się także z kilkoma mitami dotyczącymi brzucha, tętna podczas biegania i tym, dlaczego niektórzy pomimo ciężkiej pracy na treningach nie tracą wcale na wadze. To będzie bardzo ciekawy materiał. Zapnijcie pasy, startujemy. Zasady treningu na spalanie tłuszczu są dość rygorystyczne. Dotyczą one między innymi rodzaju wykonywanych ćwiczeń, ponieważ tylko zachowując określone warunki organizm skupia się na spalaniu tkanki tłuszczowej. Ważna jest także częstotliwość ćwiczeń oraz tętno, które jest najlepszym wskaźnikiem informującym o tym, z jakich zapasów energetycznych korzystają mięśnie, narządy wewnętrzne i wszystkie pozostałe elementy ciała. Temat spalania tkanki tłuszczowej nie jest mi obcy, ponieważ sam wielokrotnie podejmowałem rękawice i walczyłem z tym przeciwnikiem. Doskonale zdaję sobie sprawę z tego, jaką trzeba mieć ogromną motywację i niezłomną wiarę w siebie, aby dotrzeć do celu. Celu, którym jest lepszy wygląd, zgrabniejsza sylwetka i większa pewność siebie. W dalszej części poznasz solidny fundament, który pozwoli spalać ogromne ilości tkanki tłuszczowej. Poświęcając tyle samo czasu na bieganie co zawsze, będziesz w stanie spalać większe pokłady tłuszczu. Z własnego doświadczenia wiem, gdzie popełniane są najczęstsze błędy podczas biegania i chęci redukcji tkanki tłuszczowej. Wiem to z autopsji, bo na początku mojej przygody z bieganiem sam popełniłem chyba wszystkie możliwe błędy. Jak biegać, żeby schudnąć? Naszą misję rozpoczynamy od snu. To jedna z tych sfer życia, które absolutnie nie wiążemy z redukcją masy ciała. Wiele osób trenuje bardzo ciężko, odżywia się dość dobrze, ale ich waga nie schodzi do takiego poziomu, o jakim marzą. Badania topowych uczelni i ośrodków naukowych na świecie dowodzą, że do jednych z najpoważniejszych następstw chronicznego braku snu można zaliczyć między innymi obniżoną odporność, zaburzenia gospodarki węglowodanowej, zwiększone ryzyko nadciśnienia tętniczego oraz wzrost masy ciała. Niedosypianie ma ogromny wpływ na regulację apetytu, gdyż obniża stężenie hormonu sytości, zwiększając tym samym poziom hormonu głodu. Sen to naturalne, fizjologiczne zjawisko, które powinniśmy szczególnie pielęgnować. Optymalna ilość snu, czyli około siedmiu do ośmiu godzin, wspomoże walkę z wilczym apetytem w ciągu dnia. Ponadto wypoczęty i wyspany organizm będzie przygotowany do kolejnego treningu nastawionego na spalanie tłuszczu. Jeśli jesteśmy wyspani, to czas na trening.
Kluczem do sukcesu podczas biegania będzie prowadzenie treningu w odpowiednim przedziale tętna. I zadać można od razu pytanie, a jakie tętno jest dobre na spalanie tkanki tłuszczowej? Trening na spalanie tłuszczu powinien być prowadzony w przedziale od sześćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu pięciu procent tętna maksymalnego. Trening o takiej intensywności spala około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent tłuszczów, zaś reszta energii pochodzi z węglowodanów. Trening w takim przedziale tętna jest najbardziej efektywny, gdy chcemy spalać tłuszcz. Zwiększając intensywność, czyli trenując powyżej siedemdziesięciu pięciu procent tętna maksymalnego, organizm zaczyna czerpać energię z węglowodanów, a nie tłuszczów, a nie na tym nam zależy. Można szybko przebiec dziesięć kilometrów, ale spalić procentowo znacznie mniej tkanki tłuszczowej niż wychodząc na siedmiokilometrowy trening o umiarkowanej intensywności. Trudno jest oczekiwać, że przez cały trening sportowiec będzie monitorować własne tętno, ponieważ jest to trudne bez odpowiedniego sprzętu. Ale naprawdę łatwo można to ogarnąć. Czy lubicie rozmawiać podczas biegania? W walce o lepszą sylwetkę pomoże gadulstwo. Jeśli podczas biegania możesz swobodnie wypowiadać krótkie zdania, to najpewniej znajdujesz się w strefie spalania tłuszczu. Rozmawiać można absolutnie o wszystkim, na przykład o pogodzie czy o nowych serialach w telewizji. Ważne, aby utrzymywać takie tempo biegu, czyli takie tętno, które pozwala na rozmowę. Bieg w tempie konwersacyjnym jest świetną sesją, która spali większe pokłady tłuszczu, ale także nie będzie uciążliwa dla osób początkujących. W biegu konwersacyjnym możemy się łatwo odnaleźć. Jeśli wybierzemy się na trening z partnerem, to wspólna wymiana zdań ułatwi przeprowadzenie sesji spalającej tkankę tłuszczową. Natomiast gdy nie mamy z kim wyjść na trening i nie lubimy gadać sami ze sobą, możemy wybrać ciekawego towarzysza. Zegarek sportowy z funkcją pomiaru tętna i odpowiednimi alertami będzie sygnalizować to, co dzieje się z naszym organizmem. Ten konkretny zegarek, czyli Polar Grid X, podczas biegania śledzi nasze tętno, aby prezentować korzyści z nim związane. Najczęściej w zegarkach sportowych można spotkać podział wartości tętna na pięć stref i praktycznie zawsze najwięcej tkanki tłuszczowej spalimy trenując w drugiej lub trzeciej strefie. Strefy to umowny podział oparty na procentowych wartościach tętna maksymalnego. Wybierając taki zegarek sportowy, który ma funkcję pomiaru tętna i możliwość zablokowania strefy tętna, możemy trenować z konkretnym zamiarem. Podczas mojego treningu wybrałem strefę trzecią, którą zablokowałem w zegarku. Od tego momentu sprzęt informuje mnie, gdy moje tętno wyjdzie poza strefę.
Zegarek wydaje głośne dźwięki i wibracje, które sprawiają, że redukuje tempo biegu. Nawet gdy się zamyślę i przyspieszę, zegarek stoi na straży spalania tłuszczu, więc alertami sprowadzi mnie do odpowiedniego tempa. Genialnie się to sprawdza i pozwala mieć stuprocentową pewność realizacji konkretnego celu. Czy dzieje się tak, że pomimo ciężkiej pracy na treningach waga cały czas utrzymuje się na podobnym poziomie? I żeby było ciekawiej, biegasz dość dużo, ale w dalszym ciągu nie możesz pozbyć się oponki z brzucha? Obstawiam, że źle podchodzisz do bilansu kalorycznego. Najczęściej problemem jest dzień nietreningowy, w trakcie którego zapewne zjadasz tyle samo pożywienia, co w dzień treningowy. Wtedy, kiedy nie trenujesz, powinieneś jeść mniej. Zakładam, że wszystkie dni bez treningu generują tak duży zapas energii przemienionej w tłuszcz, że nie jesteś w stanie tego spalić w dni treningowe. Tydzień kończysz z czterema dniami treningowymi, w trakcie których schudłeś, zaś pozostałe trzy dni dostarczasz więcej jedzenia niż potrzebuje tego organizm. Redukujesz wówczas tak mało tkanki tłuszczowej, że praktycznie tego nie widać, więc masa ciała utrzymuje się stale na identycznym poziomie. Dieta jest kluczowa, gdy chcemy redukować naszą masę ciała. Przedstawiona kwestia jest w wielu przypadkach problemem, który wpływa na to, że waga sportowców cały czas utrzymuje się na podobnym poziomie. Oznacza to, że mając oponkę na brzuchu trzeba nie tylko biegać, ale także uważać na dni, w które nie trenujemy i uwzględniać ten fakt w ilości przyjmowanego jedzenia. Czy kojarzycie interwały? Trening interwałowy to bieg o zmiennym tempie, gdzie szybkie odcinki są przeplatane z wolniejszymi. Szybkie odcinki powinny być realizowane z podobną do siebie prędkością lub czasem ich trwania, a odpoczynek tak przygotowany, aby delikatnie nawarstwiać zmęczenie z każdego szybkiego odcinka. Jest to trening, który można określić jako sesja podwyższonego ryzyka. Interwały biega się bardzo mocno. Wówczas znacznie łatwiej o kontuzję czy jakiś uraz. Żeby zacząć biegać interwały, trzeba mieć naprawdę dobrą kondycję. I nie jest to jednostka zalecana osobom początkującym. Ta sesja wprowadza organizm w cykl wielogodzinnego spalania tkanki tłuszczowej, który utrzymuje się na długo po zakończeniu treningu. Podkreślić trzeba jednak, że pomimo wszystkich swoich zalet, po interwały powinni sięgać tylko wytrenowani biegacze. Jeśli takim jesteście, to w opisie wideo znajduje się link do artykułu z przykładowymi takimi treningami oraz obszerniejszym opisem. Jak biegać, żeby chudnąć? Najpierw odpowiednio dużo spać. Później trenować w drugiej i trzeciej strefie tętna. Fajną opcją jest nabycie zegarka sportowego, który posiada funkcję pomiaru tętna i możliwość zablokowania konkretnej strefy po to, aby dostawać alerty.
Redukować tkankę tłuszczową można nie tylko podczas biegania, ale także uprawiania innych sportów cardio, takich jak kolarstwo czy pływanie, podczas których nie obciążymy tak naszych kolan. Poświęciłem sporo czasu na nagranie tego materiału. Jeśli się Wam spodobał, kliknijcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, to naprawdę ma wielką moc. Tradycyjnie wrzuciłem Wam w opisie tego wideo najciekawsze linki. Zaglądajcie. Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Na razie.